Cześć! Dzisiaj pokażę Wam ciekawą markę, której przynęty możecie kupić na stronie www.kalures.lt i będziecie mogli kupić je już w styczniu na targach Evolution w Warszawie. A co jest w nich nietypowego? Powiem Wam na końcu filmu. A&S Baits to niezwykle realistyczne, ręcznie robione przynęty z Litwy, których przedstawicielem i dystrybutorem na rynek europejski jest KA-LURES. Służą głównie do połowu dużych drapieżników, takich jak szczupak czy sandacz, ale na pewno skuszą się na nie też okonie, zwłaszcza te duże. Nie przedłużając, zobaczcie razem ze mną, co ciekawego mają w ofercie. Pierwsza i największa Mother Roach, czyli imitacja płoci, 15,5 cm, 34 gramy. To jest przynęta na duże szczupaki. Gobi, czyli babka, 12,5 cm, 30 gram, chyba wezmę ją na sandacze. Aggressive Perch, czyli ciekawie wybarwiona imitacja okonia, 13 cm, 24 gramy. Ruffle, czyli jazgarz, 9,5 cm, 9 gram, na moje oko to będzie idealna przynęta na sandacze. I na koniec Ruffle Natural o takich samych parametrach jak poprzedni. Jednego nawet już uzbroiłem. A teraz ciekawostka. Przynęty A&S Baits są wykonane z form wykonanych z prawdziwych ryb. Co o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzach.